Dzień dobry, siemano, w piątek rano. Sytuacja jest nieco inna, jak na poprzednim odcinku wczoraj. Jak widzicie, nie ma Waltry Bożej. Waltra wyjechała. Półbiegi działają, stoi tam. Co prawda jeszcze znalazłem jeden mankament, ale półbiegi działają. To, co robiłem, w końcu działa. Tata rozkręcać zaczyna dwunastkę. Zobaczyć, co tutaj się zepsuło z tym womem. Bo jakoś dziwne, poskładaliśmy samą skrzynię na nowych częściach, no w sumie przesuwki nie ruszałem, tak? To raz. A dwa, chłopaki nie mieszali paszowóz, to no to może duży paszowóz, mówię, uszkodził przesuwkę. No ale po pierwsze, primo, ile zlałeś oleju ze skrzyni?
15 litrów.
Niecałe 15 litrów. Także to też nie pomaga. A po drugie, ja robiłem pośrednią, a nikt nie zaglądał, właściciel też nie powiedział. Jak go się odpali, to z okienka od koła zamachowego ciurkiem leci olej silnikowy. Jak będzie rozpłowiony, to od razu zmienimy simering na wale, bo tak nie może być. Albo simering, albo już jeszcze może być jedna przyczyna. Często korek od kanału się odkręca smarującego za wałkiem rozrządu. Także póki tata tutaj rozkręca, we dwóch nie przeszkadzam. Ja zacząłem dzisiaj składać skrzynię od Ruska. Mam tu już wszystkie nowe łożyska, synchronizatory, koła, duperele. I tak, koło te mam osadzone. Dolny wałek koło od wstecznego już mam założone. Wałek z przesuwką jedynka wsteczny siedzi. Właśnie wkładam ten nowy wałek z całym zębatką atakującą. Chciałbym dzisiaj tą skrzynię złożyć, żeby ją dokręcić do ciągnika. I wtedy tata mówi, będzie z powrotem sobie go składał, a ja wtedy zacznę rozbierać tamtą skrzynię, jak wyjmę z szóstki. Bo tą szóstkę to tak muszę najlepiej dzisiaj przy piątku ogarnąć jak najszybciej, bo w poniedziałek następną szóstkę wjeżdża, także... Bo przez te żniwa i waltry Boże termin się trochę przesunął, więc nadrabiamy zaległości. Rak, ciach, szybki update'ik, godzina 13:30. Ursusik Boży rozjechany. Tak jak myślałem, zdjąłem od razu sprzęgło koło zamachowe, bo tego nie było na liście, ale zobaczcie, co tu się dzieje, jaki tu jest brud, syf i tu olej ciurkiem kapał z simmeringu. Simmering po wydłubaniu. Okazało się, że ja dziubnąłem go tutaj przy wyjmowaniu. No okej, no to ja. A ogólnie on tu był przetarty i pęknięty, o. Widzicie? Sprężynka w ogóle nie była na simmeringu, tylko luzem leżała na wale. Właśnie tata pojechał odebrać simmering. Klient też zażyczył sobie wał, bo ten wał napędowy Nie wiem, czy to widać. Tu nie ma frezu. I tak rzępoli, że klient zażyczył sobie tam, znaczy zamówił tam w jednym sklepie tu w okolicy i Michał, nie obraź się, tym razem nie wziąłem od ciebie, bo klient sobie sam zamówił tam, gdzie chciał, a nie ja. Także to nie moja wina tym razem. Wał będzie wzięty. I co jeszcze? No i skrzynia pośrednia, którą remontowałem. Czekajcie, odłożę telefon, bo dzwoni zupełnie, jakby ktoś chciał go, myślał, że ktoś go odbierze. Skrzynia, tak jak ostatnio mówiłem, była robiona. Napęd nowy pompy, nowa mikropompka, nowe łożyska. I tutaj wyskakiwał WOM na tej przesuwce po włączeniu paszowozu, o tak oszarpało. I to może też raz, że moje niedopatrzenie, a dwa, tyle ciągników złożyłem, nigdy nie było problemu, żeby tu WOM wyskakiwał. Ale chłopaki go podpięli duży paszowóz i wiecie co? Nie wiem, czy kamera to GoPro tego nie odda. Tu są ząbki nadcięte, aż są wykrzywione. Że nie wiem, czy to było wcześniej, bo wcześniej to nie wyskakiwało w sumie przed remontem. Czy to po prostu teraz przy włączeniu szarpnęło. No ale mniejsza z tym. Nowe koło tata pojechał przywiezie, nową przesuwkę i tu po konsultacji z klientem wyrzucimy ten wałek. I tu zrobimy na stałe zapinanie, bo mówi, żeby nie było problemów w przyszłości. Także skrzynia była myta, a już tutaj z wału czarnego oleju naleciało do pełna, także... Ale nie, skrzyniowego nie. Na szczęście silnikowy kapał tylko, także moja skrzynia uszczelniona trzyma. Także co? Bierzemy, tata zaraz to przyleci. Simmering, sprzęgło, trochę to obczyścimy i cyk, fuch złożone. Tutaj zgaszę tamte światło, póki go nie ma. A ja tu dzisiaj od rana walczę, walczę, walczę i powiem wam, udało mi się troszkę zdystansować. A w tej chwili mam dwa biegi naraz załączone. Cała skrzynia jest złożona. Nowe koło z wałkiem, nowe synchronizatory, nowe koła od biegów, nowe przesuwki. Tu już jest atak zakręcony, zabezpieczony, wydystansowany, że luz luźny jest minimalny, obraca się lekko. W tej chwili tutaj dopierdzielam nakrętkę przecinaczkiem, nowe łożysko na tym wałku. Tuleja. Ta musi przyjść nowa, bo ta stara jest tak rozbita tutaj, że tu gdzieś łożyska z niej po prostu już spadały, jest tak już tutaj wytarta. Także przyjdzie nowa. Tylko muszę ze starej odzyskać. W środku jest taka tulejka do womu. Muszę zaraz wyjąć seger, odzyskać tulejkę, przerzucić w to. I by było chyba fajniej, bym skrzynię dzisiaj miał złożoną od Ruska. I nie wiem, zanim tam jeszcze rozebrałem Ursusa, to jeszcze tutaj w Rusku jedną rzecz chyba muszę uczynić, bo tu coś klient zgłosił, że Spod zbiornika? O, przepraszam, miałem uszczelnić? Nie wiem. Zobaczę. Na razie przykręcam skrzynię, czyszczę, spławiamy go do kupy. A ze zbiornika to chyba nie ciekło tam, tylko tu z rozdzielacza po prostu płynęło, a ten rozdzielacz, ile bym nie uszczelniał, on i tak będzie ciekł, bo to jest taki wymysł. Także co? Także co? Aż mi się język zaplątał, tak szybko chciałem wszystko opowiedzieć. Nie gadam, biorę się, zrzucam. Pytanie, czy tam sprężynka oryginalna jest, bo tu jeszcze kulka musi gdzieś być. O! Kulka jest. A czy sprężynka została tam oryginalna? Jest, sprężynkuje, dobra. O, tam trzeba wcisnąć kulkę i dopiero włożyć wodzik, żeby za trzaskami skoczył, także próbuję to składać. Dobra, kolejny dzień, tym razem sobota, niewolna, bo... <clears throat> Ojku, sorry, bo czas mnie goni, przyżniłam obsuwę. Miała być Valtra, to jest Valtra. Pokażę wam, co jest grane. Co jest 5, co nie jest 5. Gaszak podbity. Niech lampki zgasną, chwilę pochodzi. To ona musi mieć trochę wyższe obroty, bo na niskich robi chrum chrum. O, tak o. Powiem wam, jak jest. Włączymy wsteczny. Tu mamy na H na szybkie. Dwójkę. Mamy pierwszy półbieg. Wolny. A, to był trzeci. Mamy wolny. Nie wiem, czy ona ma przełącznik. Nie bardzo ona ma. O kurwa. O tak. Pierwszy półbieg. Drugi. Jest trzeci. I powiem wam, aż szarpie, ładnie zabija. I powiem wam, jak jest. Ogarnąłem półbiegi. Półbiegi działają. Na sucho tu jeździłem po podwórku, na niższy bieg, a wszystko działa. Jak zapnę szosowy bieg i pojechałem na asfalt, to Valtra nie ma siły. Jak jej cośkolwiek podepniesz pod dupę, to się zatrzymuje. Ale sprawdziłem wszystkie ciśnienia i inne i wiecie, co się okazało? Że teraz półbiegi to już nie jest moja wina, chodzą wszystko. Może i przedtem one chodziły. Nie wiem, nie wnikam. Ale przedtem był któryś kosz, no naprawdę były spalone, no okej. Tu jest sprzęgło rozwalone. Całkowicie spalone sprzęgło jest prawdopodobnie. Bo ono się tak ślizga jak głupie. Oho, oho. Rura.
Złożę rurę w bizonie, przystawię ją tu, bo nie mam miejsc na... Znaczy ją się gasi tym, dobra. I pokażę wam co i jak. Jaki mam plan. Z racji tego, że na warsztacie mam tego Białorusa, którego składam, szóstkę i zaraz musi wjechać druga. A nie wiem, ile czasu będę czekał, walczył na sprzęgło, bo na stówę tu trzeba będzie tarczyć docisk. Zaraz się biorę, składam rurę. Podjadę ją tu bliżej, tu jest ten twardy destrukt ubity. Tu ją rozsunę, wyjmę te sprzęgło, nie wiem, czy zdążę to zrobić dzisiaj. Jak zdążę, to będzie fajnie. Jak nie, to idę najpierw tą szóstkę dokończę składać. I wtedy wam pokażę co i jak. Dobra, tak to mniej więcej na szybkości będzie wyglądać. Dlatego muszę ogarnąć tą wiatę, postawić, żeby w razie był pełny warsztat, trzy ciągniki, to mam czwarty na placu rozebrać. Ale dobra, rura złożona, bo ten musi w przyszłym tygodniu być zrobiony do 1 września. Nie wiem jeszcze, jak się wyrobić, ale trudno. Dlatego mój stoi i czeka. No ale są rzeczy ważne i ważniejsze. Także zaraz tu wózeczek duperele. Albo tata wróci, gdzie robił, albo ja zobaczę. Na razie idę do szóstki. Przygotowałem, żeby wam pokazać, co jest grane, żebyście mieli sprawę wyjaśnioną z poprzednich odcinków. Idę działać. Halo, halo! Jedziemy dalej przy sobocie. Tam stoi Valtrac, stała w poprzednim nagraniu. Ja właśnie tak. Gdzie jest latarynka? Nowiutkie koło z Korurca, WOMU. Nowiutka przesuwka. Sprężyna jest mocna, ale klient tu zgłosił. Wywaliłem tą klapeczkę, która tu oryginalnie była. Wiecie, co zrobiłem? Dodatkowy wspornik. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać w tym świetle. Czy nie? Nie, to zaraz poświecimy. O. Przyspawałem tutaj do tego taki fajny kółeczko, cięgiełko. I tutaj śrubę z gwintem. Nakręcając tą nakrętkę dodatkowo naciągamy i wtedy wciskamy i WOM nie ma prawa już teraz wyskoczyć. Choćby się zesrał, to nie wyskoczy. Także mam nadzieję, będzie dobrze. Podjeżdżam już żurawiem. Bierzemy tą skrzynię. Światełko zapalę, bo ciemno jak w dupi. Tata wczoraj zmienił już simmering, założył koło. Ja zaraz przykładam. Jest też wbite łożysko, bo może wina nie była w sprzęgle, a tym tu podrapał papierkiem trochę. Szału nie robi te koło, ale będzie jeździć, aż się zepsuje. Chodzi o to, że to miało być gotowe wczoraj, ale nie wyrobiłem się. Uszczelka jest już nałożona. Zaraz skrzynię pośrednią wrzucam na skrzynię biegów i bierzemy się za skręcanie dziadostwa.
O, pomału. Deszcz się rozpadał. Kończy się leto. Pomału, a ja skręcam. Udało mi się założyć skrzynię na żurawika. Wrzuciłem, wjechałem skrzynią na silnik. I teraz właśnie jestem w trakcie spławiania. Już jedna strona mi się zeszła. Troszeczkę, teraz druga. Zaraz tutaj się poszarpiemy, ta szczelina się zejdzie, tylko trzeba pokręcić kołem zamaszystym, a że jestem sam, to pasem sobie go ściągnę, będę kręcił, aż skoczy. Na ten moment idę, zjem obiadek, piję kawę. 13 godzina w sobotę, nie jest źle. Daję dzisiaj samemu się w miarę robota robić, także działamy. Dobra, kolejny dzień. Szósteczka jest poskładana. Praktycznie na gotowo. Została rano zapalona niestety na popych, bo przed remontem chodziła, po remoncie nie chciała chodzić, zaczęła upalać bezpiecznik.
Kopniaka.
Okazało się, że kabel główny plusowy, który przychodzi tutaj do stycznika, do złącza 30 czy tam któregoś tam z plusa, główny z baterii, w ogóle nie dochodzi prąd. I nie mając prądu poszła przez masę, zaciągnęła, spaliło. Zrobiłem prąd. Okazało się, że prąd zamiast iść tutaj z rozrusznika przychodzi stąd. Dałem tu nową wsówkę, nowe oczko. Założyłem przekaźnik. Po jednym odpaleniu ciągnika przekaźnik się roztopił, rozpuścił, tu wytopiło blaszki i przestał działać. Także przekaźnik zdjąłem. Wyniosłem go tu, gdzie jego miejsce. Pojechałem szybciutko do sklepu, kupiłem drugi. Oczywiście wszystko jest made in India, nie wiadomo jakie. Założyłem właśnie nowy. Podpiąłem wszystko, podpiąłem prąd. Naciskam na guzik i nic. Nawet nie pyknie. Baterie są naładowane. Sprawdziłem. Miernik, wyjąłem jeszcze raz fotel. Siedzę, grzebię, grzebię i teraz mówię, huks, najwyżej stracę gwarancję. Rozkręciłem śrubki. Wyjąłem nowy przełącznik z pudełka, z obudowy. Widzicie to? Funkiel, nówka nie kręcił, nie działał. A tu jest odlutowany kabel, bo tu dostajemy plus, to jest 50A złączy, czyli tu przychodzi prąd po wciśnięciu tego guzika startera i ten prąd wchodzi do cewki. A drugi kabel musi być połączony tu przez bezpiecznik do zera. W nowym przekaźniku małe indyjskie lub chińskie rączki zapomniały, kurwa, przylutować. I taka to robota. Także co? Także ja zaraz biorę, lutuję ten kabel, skręcam i wyjazd, bo jest opóźnienie. Tu klient czeka na ciągnik, a ciągnik Miał być rozebrany w sobotę, ale udało się. Tutaj tata już wszystko rozkręcił. Co, tylko wózek podstawiamy i odjeżdżamy praktycznie, bo on już jest...
Weksaj na pół.
Już ma zdjęte wszystkie oporządzenia, rurki, wały.
Diaksaj na połowę.
Oczywiście tu jest szmata, bo standardowo rozlew, jak nie krwi, to oleju. Przy każdym ciągniku musi nastąpić. Także tutaj już szmatławiec pije. A, jeszcze tylko butle i śrubę od spłowienia i rozjeżdżamy, bo tutaj jest... Tata teraz robi tam szybko i drobną fuchę na poczekaniu z lasu i co więcej, i działamy. Ja się biorę za chwilę, zlutuję ten przekaźnik i zobaczymy, czy to w ogóle ma chęci życia i będziemy kończyć z tym odcinkiem. I tyle. Kończymy z tym ciągnikiem i z tym odcinkiem. I ostatnie wejście, lada moment, 19 godzina. Tylko poprawić parę kabli, no nie?
Lada moment po niedzieli.
O 8 rano zacząłem, mówię, szybko skończę.
A to tylko wał przykręcić było.
Godzina 19 wybiła, tak, tak. Ogarnąłem jeszcze, tak, leży ta klapa na fotelu.
A była ta klapa? A to co?
To zostaw, to już jest niepotrzebne. Chłopaki tu nie mieli ładowania, a się okazało, bo jeszcze był właściciel i poprosił, czy mogę podłączyć. Alternator nowego typu, tak, alternator nowego typu z regulatorem podłączył jakiś magik przez fabryczny regulator i było takie zwarcie, że cud, że ten ciągnik się tak nie spalił, bo tu był z dwóch stron prąd i te kable były ciepłe, a on nie ma hebla.
To klucze od silnika?
Teraz właśnie założyłem alternator tak jak powinien być, napiąłem paski, zrobiłem lampkę ładowania, uruchomiłem, bo tu właściciel prosił mnie światła, krótkie, długie, widać jak ten świecą. Nawet lampeczka działa, podświetlenia niektórych zegarów. O, jest, zaświeca się lampeczka do ładowania. Uruchomiłem ładowanie, uruchomiłem wszystkie odpalania z tego przekaźnika, uruchomiłem go, zlutowałem, tak jak mówiłem. Teraz ładnie działa. I poprawiłem, bo tu chłopaki też zgłosili, że tu nie było śrub. Udało mi się 3 rozwiercić, tą naprawiłem, ale ta coś jest nie tak. Ale teraz fotel się trzyma, przedtem się w ogóle nie trzymał. Teraz na 3 śrubach 12 się trzyma. Wajchy od biegów przymocowane, poprawione. I tak 3 razy ponad normę zrobione, także teraz zakładam boczek, zakładam osłonę, odstawiamy na górkę do galerii naprawionych i walczymy dalej. Na razie tyle. Trzymajcie się, do następnego. Pozdrawiamy serdecznie i cześć.